Doktor habilitowany Piotr Domagała, specjalista chirurgii ogólnej, chirurgii onkologicznej i transplantologii klinicznej, Klinika Chirurgii Onkologicznej, Transplantacyjnej i Onkologii Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego. Nie wiem, czy się pan tak kiedykolwiek przedstawiał, to jest bardzo dobry trening dykcji swoją drogą, <laughs> żeby całe wszystkie te, te tytuły wymienić na jednym wdechu.
Dzień dobry. E, nie, nie przedstawiałem się w ten sposób i unikam przedstawiania się w ten sposób. Po prostu przedstawiam się imieniem i nazwiskiem.
Ale funkcją też.
Zazwyczaj nie.
Zazwyczaj nie. No, ja chciałam trochę o funkcji, czyli o zawodzie i o pracy porozmawiać, bo domyślam się i nadal jest pewnie taki stereotyp i pewnie trochę jest w tym prawdy, że praca chirurga jest pracą wymagającą trochę też siły wewnętrznej, trochę siły psychicznej i trochę czasami też takiej siły fizycznej.
<laughs> Tak jest, to znaczy generalnie uważa się, że jest to bardzo wymagający zawód i oczywiście on wymaga, w ogóle praca, praca chirurga wymaga, no nie chcę używać słów takich górnolotnych jak poświęcenie czy spełnianie misji, absolutnie nie. Natomiast jest to coś, czemu trzeba się w jakimś tam stopniu poświęcić, tak? To znaczy na pewno ktoś, kto chce ten zawód wykonywać z, rzetelnie, zgodnie z własnym sumieniem, zazwyczaj dokładać wszelkiej staranności, to na pewno musi się temu poświęcić. Jeśli dołożymy do tego transplantologię, która jest czymś, co jest nieprzewidywalne, bo nikt...
Typu wstawanie w środku nocy, w święta, w weekendy, bo akurat pojawia się dawca.
Dokładnie, dokładnie, bo dlatego, że nigdy nie wiemy, kiedy ten dawca będzie, kiedy ten narząd będzie, nigdy nie wiemy, kiedy to przeszczepienie będzie. Ktoś z nas, e, oczywiście nie cały czas jedna osoba, musi pełnić tak zwane dyżury pod telefonem, musi być dostępny. E, to to jest ta nieprzewidywalność, która niestety wymaga poświęcenia. I są takie pojedyncze momenty, kiedy człowiek się wyłącza, ale ja to mówię, że to wyłączanie nigdy nie jest do końca. Nawet jeśli nie jest się pod telefonem, nawet jeśli się wyjechało gdzieś na urlop, nawet jeśli to jest urlop daleko od Polski, to gdzieś tam z tyłu głowy się, się o tym myśli. Więc jest to na pewno e, zawód wymagający poświęcenia e, i trudne to jest dla, dla osoby tej, która to wykonuje, ale też dla rodziny tej osoby.
Ale myślę sobie, że później są tego piękne efekty, tego poświęcenia i tej pracy, które można przedstawić też liczbowo, bo w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku siedemdziesiąt pięć rekordowa liczba przeszczepów, przeszczepień wątroby. W tym roku ponad trzydzieści. To jest centrum, które jest w tym momencie drugim ośrodkiem w Polsce, jeśli chodzi o wątroby właśnie. Oczywiście nie chodzi tu o rekordy, nie chodzi tu o liczby, ale za tymi liczbami stoją uratowane życia.
Nie chodzi o liczby, nie chodzi o rekordy, małe sprostowanie, nie siedemdziesiąt pięć, a siedemdziesiąt osiem. Nie na miejscu drugim, a na miejscu trzecim. My zwykle tak ze Szczecinem jesteśmy razem na podium, tak? Szczecin w zeszłym roku miał jedną więcej niż my, więc jesteśmy oficjalnie na trzecim miejscu. Pozdrawiam swoją drogą kolegów ze Szczecina, mamy świetną współpracę i zwykle mamy podobne liczby, także, ale, ale byliśmy na trzecim miejscu, żeby oddać palmę pierwszeństwa Szczecinowi, dokładnie.
Szczecinowi. A oni morza nie mają. Gdańsk ma przynajmniej, wbrew żartom, które się pojawiają.
<laughs> Dokładnie, znamy te żarty. Natomiast tak, oczywiście to nie o liczby tutaj chodzi. Chodzi przede wszystkim o uratowane życia, uratowane osoby, wydłużone życia, podniesiona jakość życia. Chodzi o pacjentów, których wypisujemy do domu, chodzi o wyniki. Myślę, że nie mamy się czego wstydzić. Mamy bardzo dobre wyniki, mamy ponad dziewięćdziesięciodwuprocentową roczną przeżywalność po przeszczepieniu, co jakby jest bardzo dobrym wynikiem, który, którym możemy się pochwalić. Chodzi o taką jakość, którą dostarczamy tym pacjentom, o to, żeby objąć ich kompleksową opieką, żeby ci pacjenci byli zaopiekowani na różnych etapach, bo trzeba pamiętać, że przeszczepienie to jest taki proces dość skomplikowany, to znaczy za...
To jest bardziej maraton niż bieg krótkodystansowy z perspektywy pacjenta.
Ba... Dokładnie, bardziej maraton niż bieg. To jest i dla, i dla personelu, który tym pacjentem się zajmuje również, tak? Dlatego, że my spotykamy się z pacjentami na różnych etapach. Czasami jest to tak, że jest to wcześniej, jeśli pacjent jest skierowany, a czasami jest tak, że już zostało niedużo czasu i trzeba troszkę przyspieszyć. Natomiast później jest cały proces przejścia przez przeszczepienie, okres bezpośredniej takiej rekonwalescencji po przeszczepieniu, ale również później opieka długoterminowa w poradni po tra- takiej transplantacyjnej po przeszczepieniu. Więc jest to bardziej maraton niż, niż, niż sprint, tak jak pani redaktor świetnie ujęła to.
To wszystko jest też oparte o rozwijającą się wciąż naukę i domyślam się, że w przypadku zabiegów przeszczepiania wątroby tutaj też się zmienia i też walczymy o to, żeby było efektywniej, bezpieczniej może, albo żeby korzystać z tych najnowszych metod i tego, co przynosi nauka, jeżeli o to chodzi.
Tak jest. Wbrew pozorom cały czas się uczymy i cały czas idziemy do przodu i cały czas korzystamy z tych różnych nowinek. Staramy się, żeby pozyskać jak najwięcej narządów, żeby pomóc jak największej liczbie pacjentów. Wykorzystujemy również nowoczesne technologie, takie jak na przykład pozaustrojowa perfuzja mechaniczna wątroby, a więc poza ustrojem taką wątrobę poddajemy takiemu procesowi perfuzji, czyli przepuszczamy przez ten narząd płyn, specjalny płyn, którym jakby robimy to po to, żeby po pierwsze jakby przygotować tą wątrobę do wszczepienia, a jeśli zrobimy specjalne warunki, na przykład zrobimy to w normotermii, to nawet możemy taką wątrobę oceniać w trakcie takiej perfuzji.
Co to daje?
Daje nam to po pierwsze większe poczucie bezpieczeństwa nam i pacjentowi, że mamy pewność, że to, co wykonujemy, będzie bezpieczne, że nie zrobimy krzywdy temu pacjentowi, że narząd podejmie pracę po przeszczepieniu, ale również jakby przygotowujemy, żeby ten okres po przeszczepieniu pacjent lepiej zniósł, żeby miał mniej powikłań, żeby ryzyko powikłań było mniejsze, żeby szybciej doszedł do siebie.
A propos pacjentów, czy jest jakiś taki przypadek, z którym miał pan doktor do czynienia, który wyjątkowo zapadł w pamięć, jakaś procedura przeszczepienia, o której do dziś czasami pan myśli?
E, to jest tak trudno powiedzieć, bo to nie jest jeden przypadek, tak? To znaczy takich przypadków jest pewnie kilka czy kilkanaście. E, zwykle pamięta się te najbardziej trudne czy najbardziej mozolne. Ja mogę powiedzieć o takim, który wykonywałem w ostatniego Sylwestra. E, niestety spędziłem e, przywitanie Nowego Roku na sali operacyjnej, dokładnie. Staliśmy przy stole od godziny dwudziestej w zasadzie pierwszej do praktycznie trzeciej w nocy.
Zauważa się wtedy w ogóle taki moment jak północ, czy to jest zupełnie nieistotne?
Zauważyli nasi anestezjolodzy i było oczywiście takie chwilowe, symboliczne wstrzymanie.
Symboliczne świętowanie.
Nawet było zrobione zdjęcie dla potrzeb oczywiście własnych. Natomiast em, pamiętam nie dlatego, że to był Sylwester, tylko pamiętam, że to była bardzo trudna, trudna operacja. To była retransplantacja, czyli drugie przeszczepienie wątroby u tego samego pacjenta w okresie takim do pół roku, dlatego że pierwszy narząd niestety przestał funkcjonować i bardzo trudny technicznie, taki wymagający. E, oczywiście jakby noc to dodatkowo jakby gdzieś tam potęguje takie jakby kwestie. Zmęczenie oczywiście później, natomiast oczywiście satysfakcja, dlatego że ten pacjent jakby no doszedł do siebie, w tej chwili przychodzi do poradni, jest w dobrej formie, dobrym stanie.
I w tym kontekście piękne rozpoczęcie nowego roku.
Dokładnie tak jest.
Co jest jeszcze z pana perspektywy do zmiany w takim w ogóle systemie transplantacyjnym w Polsce, żeby wam, osobom, które stoją później przy stole i walczą o czyjeś życie, było może trochę łatwiej, może żeby pracowało się przyjemniej, może żeby czegoś było mniej, a może czegoś, żeby było więcej?
To jest oczywiście też trudny temat, tak? I pewnie <laughs> nie mamy aż tyle czasu, żeby o wszystkich takich szczegółach opowiadać. Ja zawsze mówię, że powinniśmy troszkę poprawić naszą organizację, tak? Organizację ochrony zdrowia w Polsce, tak? Bo jakby kwestia pozyskiwania narządów, to się tak nieładnie mówi pozyskiwania, tak? Ale rozpoznawania śmierci i tego, że ktoś może zostać dawcą, identyfikacja dawcy, to jest ciężka praca głównie naszych, naszych kolegów anestezjologów na oddziałach intensywnej terapii, ale również neurochirurgów i całego personelu pomocniczego, koordynatorów, pielęgniarek, bardzo dużej rzeszy osób i pewnie gdyby poprawić troszkę organizację pracy w niektórych regionach w Polsce, mogłoby być lepiej z tym dawstwem, tak? To, to na pewno.
Ogólnie nie można narzekać, tak? Jakby mamy jakby dość dobre, tak jak mówię, wyniki. Zawsze oczywiście chciałoby się więcej, zawsze chciałoby się lepiej. Pewnie, żeby ci pacjenci może trafiali w odpowiednim momencie do nas, nie czekać zbyt długo, z, jeśli dochodzi do choroby danego narządu, czyli żeby byli kierowani do ośrodków transplantacyjnych, szczególnie jeśli chodzi o przeszczepienie tych narządów takich no, ratujących życie, tak jak serce, wątroba, płuca, żeby, żeby byli kierowani nie za późno, tak? Bo czasami pacjenci ci są troszkę za późno kierowani, nie wiedzą, jak się, jak się dostać, gdzie, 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 gdzie się skierować. To, to też wszystko jest element organizacji, tak? Czyli ogólnie, żebyśmy mogli poprawić troszkę organizację i, i pewnie wtedy byłoby lepiej.